Witamy Was na Kociewiu. To ostatni przedświąteczny weekend. Jesteśmy na Kociewiu i przed galerią Kociewie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Koło Gospodyń Wiejskich z Borzechowa sprzedaje pyszności. Idealne na przedświąteczne zakupy miejsce. Parę słów.
Dzień dobry, witamy. Jesteśmy z Borzechowa, K G W Borzechowo-Modraki. Zapraszamy Was wszystkich na swojskie jedzonko, które żeśmy same przygotowały.
Dobra, a zapytamy się Państwa, czy Państwo wiecie, gdzie jest Borzechowo? Tak? Tak, dzień dobry, witam. Nie, ja jestem ze Starogardu. A to prawda, dzisiaj też Pan będzie. Co kupujecie? Czyli to będzie dzisiejszy, dzisiejszy obiad, czy już się na święta przygotowujecie? Na święta. To idealnie trafiliście, chyba, tak?
Tak, bardzo. Wszystko można kupić, zamrozić, jest wszystko świeżutkie zrobione, także naprawdę serdecznie.
Ale zjeść też, rozumiem, że nie tylko.
Tak, posmakować. Tak, posmakować na jak najbardziej, skosztować.
Wszystko swojskie produkty prosto z Kociewia.
Tak, wszystko. Tak jest.
To co, jeśli jeszcze dzisiaj jesteście gdzieś w Starogardzie, niedaleko, w centrum, przy Galerii Kociewie, zapraszamy Was serdecznie tutaj. Jest jeszcze szansa, że coś Wam uda się kupić.
Serdecznie zapraszamy.
Wszyscy.